Z tej strony Minecraft Games. W dzisiejszym odcinku, jak obiecałem w poprzednim, będziemy szli do e, tamtej kopalni. E, tylko pierw pójdźmy zostawić, jakbyśmy zginęli, pójdźmy zostawić nasze rzeczy. E, tylko gdzie to było? Na dole chyba. W tej kopalni, od której przyszliśmy. O nie, o tu. Dobra, zrobię cięcie i zaraz do was wrócę. Dobra, jestem z powrotem, budujemy się teraz w górę do tej kopalni. Dobra, jesteśmy przed wejściem, tutaj żebyśmy nie spadli. Yy, to zniszczmy. Stawmy tutaj pochodnie, to jest ciemno strasznie. Jest wejście. Jest też żelazo. To są dwa wejścia. Jest tu lawa. Przyda się nam nić też. Dobra, mało pochodni wziąłem. Ale lagi w tej jaskini. Dobra, mamy żelazo i to jest już koniec. Tam też jest druga część. Jesteśmy bogaci, ale w żelazo. E, może w następnym odcinku też będziemy e, kopać diamenty, szukać diamentów. E, węgiel nam niepotrzebny. Trochę pochodni, pochodni zabiorę. Dobra, tam już byliśmy. A tutaj co jest? Żelazo. Dobra, mamy to. <clears throat> Nie to.
Dobra, ale jeszcze muszę drewno wziąć, bo nie mam patyków, a mi się kończył to. Dobra, to ja wrócę do was po cięciu. Dobra, zwiedzamy drugą część kopalni, to przed chwilą zwiedziliśmy. E, W tym momencie mam czterdzieści siedem rud żelaza. E, tutaj nic nie ma. E, tutaj jest jakiś ten. Byłem też po węgiel przed chwilą i teraz ukopiemy go trochę, bo mam mało, tylko chyba piętnaście albo czternaście. Level sobie nabijemy. Ale rud, ale jest dużo węgla tutaj. Przyda się. Węgiel. <clears throat> Sorry. E, marnuję sobie tylko kilof. O kurczę. Tu jest przejście dalej chyba. Ale tu jest węgiel. Jakaś dziwna ta kopalnia. Dobra, tu jest żelazo. Dobra, mamy żelazo. Węgiel już niepotrzebny. Dobra, e, ja wrócę do was, jak znajdę dalszą część tej. Dobra, e, jest e, sprawa taka, że kopałem taki długi tunel i nic tu nie ma. Oprócz węgla nic nie ma. Jeszcze spróbuję w tym drugim pomieszczeniu. W drugiej części kopalni. O tutaj. Dobra, jak coś znajdę, to wracam. Dobra, ogólnie e, po prostu, oj, sorry za to. E, szłem sobie po prostu i skręciłem e, tutaj i tam jest dalsza część kopalni. Tylko jeszcze zobaczyć, czy tutaj nic nie przegapiłem. Tak myślałem, że tutaj przegapię. Ale tu zaraz wrócimy. E, tutaj jest jakiś krater. To jednak pozwiedzamy, ale tutaj szkielet, szkieleta e, zabiłem poza nagraniem. Ile żelaza. Dobra, konfiskuję to. Same żelazo na razie znaleźliśmy. Nie znaleźliśmy złota, diaksów. A przydałoby się to znaleźć. Dobra, teraz tutaj.
Dobra, wracam po cięciu. Dobra, jestem z powrotem. E, wykopałem tamto żelazo. Zaatakowałem creeper, szkielet, mały zombiak i jeszcze duży zombiak. Tutaj jest to tyle przejść. Tutaj byłem. Wagonik! O nie, i coś mnie atakuje. Ty mnie atakujesz, ty gnoju. O nie, ale on mnie bije. Kto mnie tak bije? Drugi szkielet. Zginę! Uciekam, zginąłem. Dobra, muszę odzyskać rzeczy i wracam do was za chwilę. Może tu nie ten wagonik. Powrotem przyszedłem tutaj i nie ma moich rzeczy. Może to nie jest to, ale tu wcześniej też była woda i nie mam rzeczy. Ale z wagonik znalazłem przynajmniej. O nie, dlaczego nie mam rzeczy? Co to się stało? Tu są moje, a nie, to są stare rzeczy. Ja tu byłem jeszcze wcześniej. Tu się z Endermanem biłem i zginąłem. Nie, moje rzeczy muszą gdzieś być. Kurde, nie mam kilofa. Crafting mam przy samym wyjściu. A nie mam drewna. Dobra, wracam po cięciu. Dobra, jednak odpuściłem, nie będę tam, bo nie będę tam dalej, bo zginę. Wziąłem te rzeczy z wagonika, przepalę sobie teraz żelazo. Zginąłem, rzeczy nie ma, straciłem wszystko, ale teraz spróbuję, bo jesteśmy na jedenastym poziomie. I spróbuję tutaj trochę pokopać i może znajdę jakieś złoto, żelazo, diamenty. Dobra, jak coś znajdę, to do was wrócę. Dobra, e, jestem z powrotem i e, w sorry, z, coś cały czas pała, muszę coś z tym zrobić. E, wkopywałem się, chciałem coś znaleźć i znalazłem. Tunel, to jest rzeczy takie sobie zrobiłem, bo znalazłem trochę żelaza. Mam żelazną siekierkę, miecz, wszystko. Dobra, to jest strasznie ciemno. Muszę uważać teraz.
Aż się boję tam iść. Wę- węgla sobie ukupiemy. Level sobie nabiję, bo zginąłem i nie mam rzeczy. Dobra, jak coś znajdę ciekawego, to do was wrócę. Byłem tam i nic nie znalazłem. No, mogę wam pokazać, możemy tam iść. Nic nie ma po prostu. Taki prosty tutaj tunel. Tutaj się skręca i tam jest. Trochę próbowałem kopać, a nic nie znalazłem. Dobra, ja jeszcze spróbuję pokopać tam w tym tunelu, co sobie tutaj zrobiłem. Jak coś znajdę, to do was wrócę. Dobra, nic nie znaleźliśmy.